Dobra, my się pomyliliśmy, bo widzę, że tu są dwa kempingi obok siebie. To jest ten kemping.
Najwyraźniej. Tak, jesteśmy w Chorwacji.
<laughs> Morza nie widać trochę.
Bo Michał źle skręcił i jesteśmy gdzieś. Ale czy dla nas? Chyba nie dla nas. No i mówiłam, nie wiem, czy się Michał nie przeliczył, bo miejsce jest takie... Ciężko będzie wjechać. Ciężko w to uwierzyć, ale na ostatnim nie zostaliśmy chwilę temu. I jesteśmy znowu na kolejnym.
Tak wygląda wyjazd z tego kempingu.
Mhm.
No jest ciasno, nie? Też to jest jakiś tam powód, dla którego uciekamy.
Tak, tak. O, tu nasza parcela. W końcu będą mogli przechodzić przez nią pełnoprawnie. Stoi z tym rowerem i się nie ruszy. Dasz radę?
Się okaże.
Poczekaj. Uważaj, coś tam może wystaje.
Super, z przyczepą stoimy pod górkę. Też fajnie. A, czekaj. Ustawię chociaż ten kemping na razie.
Zaczyna się zabawa.
Guzik, ja. Ty. Powiem ci tak, nie?
Tak?
Guzik Sport coś robi.
Myślisz?
No, patrz.
No dobrze.
Bo wyszedł pod tą górkę na wyższych obrotach, nie?
No okej.
Więc jedziemy na guziku Sport.
I zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Jak nam to pójdzie.
Może by się zapiął.
Zapnę się. No i tak, opuszczamy Pelješac.
Tak, opuszczamy Pelješac i jedziemy dalej. A ja chciałam powiedzieć, że do kempingu, który wczoraj znalazłam, mamy 292 km.
Chociaż chcemy się po drodze rozglądać i może znajdziemy coś niedaleko nawet, tego nie wiemy. Na ten kemping też jeszcze musimy zadzwonić, ale na razie z założeń mamy przed sobą ponad 5 godzin jazdy.
A, i jeszcze jedno. Jedziemy tą Transadriatyką drogą, nie jedziemy na autostradę, więc też ciekawe, co nas czeka na tej drodze, bo będziemy przy wybrzeżu jechać.
Mhm. Tak.
Droga jest widokowa, jedna pewnie z najpiękniejszych w Europie, no ale oczywiście wymagająca, będzie dużo zakrętów.
Mhm. Tak, ale w zeszłym roku też nią jechaliśmy.
Ale jest wyżej, nie? Bo my jechaliśmy z Istrii do Zadaru, a teraz jedziemy sobie z Dubrownika prawie, że do Zadaru, do Splitu, tam Makarska, nie?
Tak, tak. Mhm.
Przejedziemy przez to wszystko i będziemy szukać kempingu, ale jest minus tego wszystkiego.
Jaki?
Największy.
Okej.
Dzisiaj jest piątek.
A tak, weekend przed nami, ale ja jestem pozytywnie nastawiona, myślę, że będzie dobrze.
Jeszcze co do kempingu, to przez to, że ten kemping no, nie należał do tych, wiesz, topek naszych spokojnych, nie?
Mhm.
To przynajmniej nas to zmotywowało do odwiedzenia całego półwyspu z Bośni i Hercegowiny.
Mhm. Zjeżdżenia.
Piękne miejsca znalazłaś.
A, dziękuję.
Tak, Dubrownik wczoraj cały zwiedziliśmy. Gdybyśmy mieli, wiesz, tutaj fajny kemping, naprawdę taki,
Tak, to po przyjeździe byśmy się za bardzo nie ruszyli.
to byśmy się nie ruszyli, no. A tak przynajmniej motywację mieliśmy do, więc ogólnie nie można powiedzieć, że ten kemping był stracony czas, nie? Bo był zyskany maksymalnie, nie?
Nie, nie, on był bardzo, bardzo dobrze spożytkowany. Mi się bardzo podobało.
Tak, no.
Wczoraj te ogrody, Dubrownik bardzo mi się podobał. W Bośni i Hercegowinie czułam się rewelacyjnie, bardzo bym chciała tam wrócić, też mi się podobało. Wiadomo, Medjugorje, no trzeba było odwiedzić, było fajnie. Te wodospady, no przecież bardzo wiele rzeczy byśmy stracili, gdybyśmy tutaj nie przyjechali.
Tak, tak, no.
Ta plaża Divine, wczorajsza dzika plaża, gdzie byliśmy z Larką.
No to co wszystko było, no naprawdę, więc ten kemping, no, dał nam te możliwości, nie?
Mhm. A my się wspinamy.
Będzie ciężko.
We on the night, we take control. Anyway, we wanna go. You can't stop us, can't stop us, can't stop us. You can hear the sound, you can hear it loud, never holding us down. On the battleground, coming back around. Can you hear it now? Can you hear it now? Hey,
O, wjeżdżamy na najładniejszy odcinek tutaj drogi Transadriatyka. Wybraliśmy drogę tutaj, żeby autostradami nie jechać, więc my jedziemy od całego półwyspu w sumie w ogóle na autostradę nie będziemy wbijać się.
Mhm.
Pewnie jak już będziemy wracać tam za jakiś czas, to wbijemy się w Zadarze chyba dopiero na autostradę.
Tak, tak, to był dobry pomysł.
To jest dobry pomysł, chyba że jeszcze kawałek dalej, ale no raczej ten. Teraz będziemy jechali gdzieś pod Zadar, ale do Zadaru będziemy mieli jeszcze ze 150 km, więc i taki nasz plan jest, żeby dzisiaj ujechać maksymalnie 250, no do tych 300 km do tego kempingu ostatniego, a będziemy powoli wjeżdżać na kempingi po drodze i sprawdzać, jak one tam wyglądają.
Mhm. Tak, i sprawdzać.
Szukamy spokoju, szukamy ciszy, szukamy i ładnej plaży.
I ładnej plaży.
No to jest nasz cel.
Mhm.
Więc szukamy mały rodzinny kemping, tak to się nazywa. I miejmy nadzieję, że znajdziemy.
Tak. Tak, dokładnie tak.
No dobra, dojechaliśmy Camp Milo Moje. Zobaczymy, jak on wygląda. Czy to będzie nasz kamp, czy nie nasz kamp. Obejrzymy sobie, czy jedziemy dalej. To jest pierwszy, nawet go na liście nie mieliśmy.
Zaznaczył nam pan parcelę. I teraz fajne są ceny, bo te dalsze parcele troszkę dalej, około 50 euro, a tutaj mamy ciut bliżej, mamy 58 euro.
Tak. Odwrotnie.
Zobacz, no ciut bliżej.
Te dalsze mówisz od drogi.
Tak, znaczy dalsze od plaży. Bo zobacz, tu mamy plażę, tu mamy te parcele za około 50, tu mamy ciut bliżej.
Aha. Ty, a to nie było tutaj? My poszliśmy może nie tą drogą.
Nie tą drogą. Nie, no.
Ale tu przejdziemy na pewno, co? Pokaż tą mapę.
Nie, nie przyjdziemy.
A, na dół.
Nie. Dobrze, dobrze.
Dobrze, to wrócimy. Wejdźmy sobie na kemping.
Mamy 14, 15, już to powinno być.
Dobra.
Będzie po tej stronie, po lewej.
Coś już będzie, tak?
Tak powinno.
Tu gdzieś małe kamyczki mówił. Czy tam małe znaczki.
Masz 14, 15, potem 18, 19.
Tu masz wolną parcelę, więc ciekawe. Szukaj tych kamyczków.
A szukaj oznaczeń.
No właśnie mówił, że jakieś kamyczki. Aha.
Wiesz co, no na razie nie widzę. Jest trochę ścisk, nie?
Ale nie jest już tak źle, nie?
No tutaj.
Nie jest...
W tych namiotach to tak nie.
Nie, no zobacz. W namiotach gorzej.
Dobra. A tutaj już... Co tu jest? Tu jest domek. A właśnie on mówił, że pomiędzy domkami, nie? To jest...
Tak.
Dobra.
Dobra. Ale nie widzę, wiesz, oznaczeń parceli żadnej.
Oznaczeń parceli ja też nie widzę. Też nie widzę. A mogłam buty do wody założyć. Dobra, zaraz.
Nie widzę żadnego.
Dobra, dobra. Rozejrzyjmy się.
Dobra, my się pomyliliśmy, bo widzę, że tu są dwa kempingi obok siebie. To jest ten kemping.
Wyraźnie.
I tutaj faktycznie między domkami są parcele.
Są parcele.
A, czyli stawiasz, patrz, pod domkiem komuś jak gdyby. No, tak jak tu.
Niedobrze.
O, tak jak tu. I tu numerki pewnie. Siódemka.
Siódemka.
Pokaż.
Mamy zaznaczone, no.
Tak.
No nie. Nie, no co ty. Pan nam...
Tu jest, czekaj, patrz. Tu jest kemp Małe Ciste i my do niego weszliśmy. A tu jest kemp Milo Moje.
A tu jest... Dobrze, dostaliśmy od pana mapę turystyczną, są zaznaczone kempingi. Pan nam powiedział, że na pewno jakiś znajdziemy. Oczywiście trochę pokręcił głową na to, czego szukamy. Powiedział, że raczej tu znajdziemy większe niż małe.
Większe, więc musimy dalej odjechać.
Tak, ale może na większym też znajdziemy swoje miejsce.
Miejscowość Podgora, Draśnice. Draśnice, Podgora i dalej będzie Trisipi i Makarska.
Tak. I się rozglądamy.
Pięknie wygląda.
Podjechaliśmy na kolejny kemping. Bardzo, bardzo fajny kemping. Są parcele wyznaczone. I bodajże ta mogłaby być nasza. Jedna z zaznaczonych przez pana. Bardzo fajna. Jest no taka parcela typowa twoja. Masz ją ogrodzoną. Kemping czterogwiazdkowy. Wszystko super. Widoki fantastyczne, góry za nami. Ten kemping wydaje się czysty, poukładany. Jedyną wadą jest to, żeby dojść na plażę, musimy przejść przez ulicę. I średnio mi się to podoba, bo tam ta ulica jest taka, no może nie jakoś super ruchliwa. Schodzimy z górki i przechodzimy bezpośrednio przez ulicę. I tak jakoś, no, chyba tego nie widzimy.
O, tak to wygląda. Plaża jest znakomita. Tutaj z boku w ogóle pan ma stoisko, sprzedaje sobie owoce. Wszystko fajnie. No, tak się nazywa kemping. Bardzo, bardzo fajny kemping. Cena za dwie osoby dorosłe i za parcelę 89 euro. Dzieci są za darmo, nie są liczone, są w cenie parceli i dwóch dorosłych. No ale cena i tak jest wysoka na te kempingi, które widzieliśmy, bo przed chwilą widzieliśmy kemping, wiadomo, nie czterogwiazdkowy, ale tańszy. Ten jest fajny, ale to jeszcze nie 100. Jeszcze z plusów tego kempingu, na którym byliśmy przed chwilą, na pewno jest to, że mamy tam rowery, z których możemy bezpłatnie korzystać i pralka, która też jest bezpłatna. Nie ponosimy żadnych dodatkowych opłat, ale właśnie mamy przed sobą mapkę, więc na nią spójrzmy. I mieliśmy ile wolnych parceli? Trochę było, 2, 4, 6, 8, 8 wolnych parceli. Mamy plac zabaw dla dzieci, właśnie możemy sobie brać te rowery, no co tu było jeszcze?
Pranie darmowe, nie? To mówiłaś.
Tak, to mówiłam. Naprawdę czterogwiazdkowy kemping i czuć było te 4 gwiazdki na tym kempingu.
Czuć pieniądz.
Tylko że wyjście na plażę, no byłoby tam problematyczne, niefajne. Nie dość, że mocno pod górkę, to jeszcze po drodze, tak typowo po drodze trzeba przejść. Już prawie, prawie, już coraz bliżej, bo już mi się bardzo podobała. Podobała mi się i plaża, i kemping, te parcele były super, naprawdę takie wyznaczone, nie? Tak porządnie, nie zrobione to, tak, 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 nic nie zrobione na lipę, więc naprawdę bardzo fajny kemping, ale my jeszcze chwilę szukamy dalej.
Mhm. Przestronne też były w miarę, nie?
Tak, tak, jesteśmy w Chorwacji.
<laughs> Morza nie widać trochę.
Bo Michał źle skręcił i jesteśmy gdzieś, nie wiemy gdzie. Dzwonimy wszędzie. Dzwonimy na środkową Chorwację, dzwonimy na wyspy, patrzymy, na jakie da się dojechać z lądu. Jest fajnie, jest super.
40 stopni, a my się wspięliśmy na jakąś górę tutaj teraz. Bo nas rzuciło z drogi z tej przy rzece, przy morzu, nie?
Tak.
Zrzuciło nas, no to już pojechałem, no ale potem nas rzucało dalej, dalej, dalej. Jesteśmy gdzieś w jakichś górach w ogóle.
Fajnie, na razie nas oszukał pan z Pagu i mówił, że za minutę dzwoni, minęło 5 i on dalej nie dzwoni, więc no.
Na kemping, który mieliśmy jechać, to dzisiaj zadzwoniliśmy, okazało się, że nie ma miejsca. Ten, który sobie wybraliśmy.
Tak, wybraliśmy już dwa, są full.
Po drodze były miejsca, a potem się skończyły.
Ale no skończyły się, bo jesteśmy, o proszę bardzo, jesteśmy nie wiadomo gdzie, na pewno nie nad morzem.
Gdzieś koło Splitu, na wysokości Splitu, tylko że
Że nie ma morza. Nie ma, nie ma. Jest za to sklep bardzo fajny, bardzo miła ekspedientka. Ogólnie nic nie wie, jest bardzo nieuprzejma, rzuca w ciebie paragonem i ogólnie zakupy robi się naprawdę u niej rewelacyjnie. Po prostu odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Doprowadza cię do szewskiej pasji.
jedziemy na kemping jakiś, chodź. Chodź, bo jesteśmy w górach.
Tak, no pewnie.
Na pewno jedziemy na kemping.
Morze jest za tą górą.
No i zatrzymaliśmy się aktualnie przy kempingu Horyzont.
Sorry.
O, mamy. Idziemy zobaczyć, jak on wygląda. Co sobą reprezentuje, bo pomysły mamy coraz dziwniejsze.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Zjazd.
Zjazd jest taki kiepskawy, nie? Trzeba przyznać. Ojeny.
Nad wodą też jesteśmy sporo.
Tak, no. Ale powiem ci, że tu jeszcze te kamyczki. I ciasny, nie?
Ciasne. Ciasne, ciasne.
Tutaj łódki. Nie, no.
Czyli wracamy.
I wracamy. Wiesz, już od razu chyba.
O.
Nie.
No ciasno, ciasno. Jeden na drugim stoi.
Ciasno i... A nie dla nas, nie? Znowu. Najgorzej, że dzień nam się kończy.
Ależ cóż to za fajny dzień.
Hello.
Hello.
Have you got a space for the caravan? Yes. Yes, but I see there is a...
Michał jeszcze rozmawia, miejsca są. Ech. Ale czy dla nas? Chyba nie dla nas. Zobaczmy, co tam. A? Czyli zrezygnował. Rezygnacja?
Co?
Rezygnacja.
Tak, on mówi, że tam possible jest, nie?
Ale tricky.
Ale...
Czyli jedziemy dalej.
Next.
Next. Dobrze, kolejny kemping. Kemping Tomas.
Już chyba 15.
Zwiedzimy wszystkie kempingi w Chorwacji.
Wszystkie kempingi, no.
Podjazd będzie trochę, nie?
Będzie, ale jest do zrobienia. Oj.
Oj, nie wiem, zobacz, jakie jest wywinięcie.
Ale nie ma, wiesz, nie ma kamyczków.
Okej.
Że jak stąd się bym rozpędził, po szerokości poszedł.
Tak.
O.
Mhm.
A gdzie tu się rozpędzę?
Mhm.
No
Tak wiesz.
tak wiesz. A, reception.
A, tutaj. No to chodźmy się dowiedzieć. I ping-pong. A tam plaża.
No, no, no.
A, mamy cennik.
Hello.
Mamy cennik.
Thank you for coming. Thank you. See you. Hello, have you got a free space?
Z tego, co wyliczyłam, wychodzi nas tutaj około 50 euro. I pan idzie nam pokazać parcelę. Ale wjazd jest taki, <laughs> nie wiem, czy się Michał nie przeliczy.
No i mówiłam, nie wiem, czy się Michał nie przeliczył, bo miejsce jest takie, ciężko będzie wjechać. Zobaczymy zaraz, jaką, o, jakieś słońce, jaką decyzję podejmie Michał. Pan nas oprowadził. I zobaczymy, co zaraz Michał zdecyduje. Cena jest atrakcyjna.
Myślisz?
Ja uważam, że okej, możemy stanąć, tylko nie wiem, czy się nie przeliczyłeś z drogą, nie?
No.
Nie wiem, jak uważasz.
Bym chciał Wektrze już dać odpocząć, nie?
Aha, a tu jest ostro.
A tu jest ostro. Zobacz, no męczymy się wchodząc, nie?
No właśnie, stańmy na chwilę.
Chodź tu w cień. Muszę zobaczyć, czy ktoś tam chce wyjechać. Ten zakręt jest, wiesz co, straszny tutaj.
Jest. I to miejsce też nie jest najłatwiejsze do wjazdu.
To mi tam pomogą wszyscy, wiesz, wrzucić ci tą przyczepę.
Aha. Cena, nie wiem, czy widziałeś, wychodzi z 50 euro.
Właśnie. 50 euro?
Aha.
No to cena nie jest zła, nie?
Nie. Zastanówmy się. Ciężko w to uwierzyć, ale na ostatnim nie zostaliśmy. Chwilę temu. I jesteśmy znowu na kolejnym. Tutaj mamy z kolei dwa.
No w sumie oddalony o może 4 km, co?
Autocamp.
Jest.
O, okej, widzę nazwę. Mamy. Jest przed nami. I chyba recepcja, co? Od razu?
Chyba tak.
Chyba tak.
Little down on the street.
Jest gdzieś dalej recepcja. O, mają nową recepcję. No to zobaczmy, co my tu mamy. Dostaliśmy mapkę.
To gdzieś 8 powinno być.
Mamy parcele wyznaczone, to jest fajne. A zobacz, jaka duża jest parcela.
Ile jest? 30.
Michasiu.
Dużo, nie?
Duża.
Parcele są duże.
Bardzo, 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 bardzo.
Ale kochanie, poczekaj, 61. Przecież my jesteśmy zupełnie nie po tej stronie. Czyli musimy iść na...
No to chodź sobie przejdziemy, tu zaraz chyba będzie jakaś...
A, zobacz, i tu jest przejście. Nie, to są też parcele, tak?
Tu są też parcele, 57.
Poczekaj, jak 57?
A ona jest do połowy, no i tak jest.
57 jest tu.
Ale zobacz, znowu to samo co na lanternie, możesz mieć drzewka na środku.
No, ale to jest akurat policzone jako mniejsza, wiesz, widziałem, nie?
A, okej.
No dobra, no mniej więcej wiemy, jak to wygląda, ten kemping już. Ładnie wygląda, nie?
Mhm. Ładnie, ładnie. Jeszcze idziemy dalej?
Tak, bo 79.
To tu mamy ścieżkę.
79, a my musimy iść do 19.
O, i mamy po drodze sanitariaty chyba, co?
Tak.
No niedaleko, nie?
Tutaj jest duża.
Tak, jest spora.
Ona najbardziej tą sugerowała, że tu się zmieścimy pięknie.
No jest ładna, jest ładna. Niedaleko sanitariatów, niedaleko plaży.
A chodź zobaczymy jeszcze tą 32, bo jest przy plaży zupełnie.
Tak?
I w tej samej cenie. Tylko mówiła, że możemy się tam nie zmieścić, ale może nam ją jak gdyby sprzedać w tej samej cenie, nie?
Okej.
Oj, tutaj jest taka przestrzeń, nie? Zobacz.
Jest, jest. Jest dużo osób, ale każdy ma parcelę wyznaczoną, są ścieżki.
No, nikt tam, wiesz, nie łazi ci po parcelach. No nie, no zupełnie inna klasa. Droższy, ale
Tak. Ale zupełnie inne.
6, numer 6.
Tu jest 5. Szukasz piątki?
Nie, 32.
A,
<laughs> Ale tam jest 32, musi być. Poczekaj, dziesiątka.
to zaraz przejdziemy.
Oj, czekaj, to nie, to tam musi być jeszcze. No powiem ci, ładny kemping, nie?
Ładny, ładny.
Jak tobie się podoba?
Podoba.
Ale drogi, nie?
Drogi. A ściągniesz mnie?
Tak. A i tu jest taka plaża, no normalna. Tam masz takie, zobacz, bardziej dziką.
Skałki, fajnie, do nurkowania sobie z maską.
B1. 1, 2. A ta numer?
Nie wiem.
33. 32 jest tu. Dobra, chodź, chodź. Dokąd jest ta 32?
Tu, do tego drzewa.
Do którego?
Tego.
Ale tu przyczepa stoi, więc no teoretycznie można by jak oni, nie?
Aha.
Jak ją tu bym tak stawił tak, nie?
Tak.
Wykręcił, popchnął, to tak jak na lanternie i tu samochód by wszedł jeszcze.
No ładnie.
Tu byśmy się zmieścili. Na tej. Ciężko by było, nie?
Trochę tak. Ale tam dojedziesz samochodem, jak będziesz stąd jechał.
Tak, tu wjadę samochodem, tu się wykręcę. Teoretycznie na pewno jest to możliwe.
Aha. Chodź sprawdzić wodę. Co prawda jesteśmy w butach.
Cieplutka jest, nie?
Cieplutka. <laughs>
Jak widać?
Okej. Taka zatoczka, nie?
Taka zatoczka, nie?
Kemping większy, ale z prywatnością.
Fajny, Mike.
Jeszcze niech się...
No i na ostatnim kempingu się zatrzymaliśmy. Właśnie mamy parcelę, już na niej stoimy. Oczywiście my, jak to my początkowo pomyliliśmy drogę i trzeba było tam wycofywać. I w końcu jesteśmy, w końcu nam się udało. Bardzo mili ludzie pomogli nam wycofać, zawinąć i zawrócić. Nawet czekali na parceli już, żeby nam pomóc się ustawić. Także przyczepa stoi. Kemping jest większy, ale cichy. I o to chodziło. Parcela jest. Także tutaj mamy taką zatokę i woda jest rewelacyjna. Woda jest cieplutka. Laura już w wodzie, o tam. Już mamy trochę późnawo, ale jeszcze się chciała wykąpać. Tam dalej mamy plażę miejską, bo tutaj jest taka plaża z większymi kamieniami. O, ale
Jutro już. Chyba już jutro.
chyba
Jaka woda?
chcę, żebyś do niej wszedł. Woda jest rewelacyjna. Tu są większe <clears throat> kamienie, ale nie chodzi się ciężko, nie są śliskie. I woda jest rewelacyjnie ciepła, nie, Michał? Byłeś w wodzie?
Tylko dotknąłem ją ręką.
O. A tam możemy iść na plażę miejską. Pani nam mówiła, że tam jest żwirek, więc jest jeszcze lepiej. Ale no, jest po prostu rewelacja, rewelacja. A tam mamy skałki, więc pewnie pójdziemy sobie z maskami popływać. Może coś ciekawego zobaczymy. O, fajnie, bo w końcu jest woda, do której się wchodzi i jest mega, mega przyjemnie. My idziemy się, co, rozgościć na kempingu, rozstawić na spokojnie.
Oj, trochę zmęczony.
Tak, wszyscy są zmęczeni już,
Lena, przyczepę zostawiam otwartą. Ale tam te drzwi, nie?
a my idziemy do recepcji. I tak kończymy ten dzień. Zobaczymy, co nam przyniesie jutro.
You can hear it loud, never holding us down. On the battleground, coming back around. Can you hear it now?